Pierdalać na środek i kontra.
Dobrze, bramkarz, bardzo dobrze.
Uspokój to! Weź na siebie grę!
O, bardzo dobrze.
Kurwa, nie za dużo jest tego, no. Panowie, dwa kontakty wystarczą, grajmy prostą piłę.
Ale nie asysta, nie? No jak uważasz, Kamil, co by trzeba zrobić w tej grze, żebyśmy dzisiaj wygrali ten mecz?
Nie wiem, nie wiem.
Nie wiesz?
Jest trochę...
Mi się wydaje, że powinniśmy bardziej, bardziej, bardziej wychodzić. Chłopaki, pokazujcie się!
Jest trochę mały potencjał w dzisiejszym meczu.
Co?
Niestety jest trochę mały potencjał. No.
Mało, mało dryblerów, nie?
Nawet o to chodzi, po prostu no, trzeba mieć pojęcie o grze, no.
No, no, no. Tutaj masz tego, z prawej rozegraj.
No patrz, no jak... To jest strasznie niebezpieczne takie zagranie. Nie dość, że słabo kopną niedokładnie, to jeszcze na konia typowi tracimy i znowu na nas jadą. No.
Właśnie, bo oni wymyślili sobie, że gramy w pięciu. My się w następnym połowie zagramy w sześciu, co?
Nie, nie, nie będzie za dużo ten, za dużo, to ciasno będzie.
Mówisz?
No. Nie o to chodzi.
Co? Za Daniela, no, Daniel zaraz się zmęczy, 10 minut. Ale nie, on jest obrońcą, to nie, nie.
Spokojnie, dobrze.
Nie, on jest, Ausen jest napastnikiem.
Nie, Ausena za Matusza puścił, wiesz? A przesunął kogoś innego do obrony po prostu.
Spokojnie. Dobre, super! Dobrze było. Dobrze, super. Spokojnie teraz.
Bardzo ładnie, super, super.
Musi być brama! Kurwa. No nie no!
Ale komu, komu, bo idę do domu. Chłopaki, ja to wszystko nagrywam, wszystko na fejsa pójdzie. Więc starajcie się, Wisła. Z prawej strony odegraj. Masz miejsca, kurwa, możesz trzepać. Słuchaj. Paweł, jak masz miejsca, proste, jebnąć i prosto, no. Nawet jak ci kurwa ma odskoczyć. No, 2-1! Nagrałem to.
Dawaj, Chris!
Ładnie, ładnie. Dobra, żeby gra się kleiła, trzeba wpuścić teraz za...
No nie grają, na razie nie grają, Krystian.
Ja chcę grać.
Dobra, to jeszcze kurwa trzeba myśleć. Kto grał? A Daniel, a Doch przed chwilą wszedł? Czy kto? Doch przed chwilą wszedł? Czy Daniel? Daniela, dobra. Muszę wpuścić tego. Psana.
No, teraz wszedł.
Dobra. Dawać, dawać, jedziesz!
Super! Uderz! Uderz! Tak jest! Brawo!
Brawo, brawo! Brawo, brawo! Z daleka strzał!
Mariusz, zostań albo Daniel zostanie jeden z was.
Super!
Brawo, 2-2! Daniel! Daniel, chodź tutaj. Ausen! Ausen! Ausen, wchodź, Daniel, schodź!
Super, Mati! Super! O to chodzi.
Mati 2, znowu będzie man of the match, Mati! Ostatni mecz był dla Matiego.
Nie dam grać.
Już się podpalili się. Obstrali się.
Słuchaj, ten, mistrzu, tu jest ołóweczek, weź zapisz, kto strzelał, co?
Mateusz dwa razy.
No tak, fajnie, ale ja cię prosiłem, żebyś zapisywał, nie?
Co ty nagrywasz w ogóle, patrzysz?
Tak, tak, nagrywam, wszystko.
Czas masz, nie panikuj. Dobrze, bardzo dobrze.
Kuźwa, co mecz mam coraz mniejsze ołówki.
Wracaj, wracaj.
Dobrze, dobrze, chłopaki, to już...
Plecy, plecy!
Tak jest!
Bardzo ładnie.
Więcej uderzamy.
Weszła? Nie, nie weszła?
Nie. Tu jest
Dobrze, dobrze, mamy miejsce, strzelamy!
bardzo blisko do bramki, wszystko można spróbować.
Świetnie, świetnie, tylko wystawiać, dogrywać, Ausen, no, po przejęcie.
Dobre, Mati, dobre.
No, dawaj, kurde, ty dobrze, wiesz, motywujesz, to dawaj. Mów chłopakom.
Prawa, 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 ej!
Polepszyło się, zacząłeś mówić.
To jest prawej!
Ej, dawaj, ale nie, ale... Słuchaj, jak jest strata, ten, Marcin, to wracaj, nie?
Marcin.
O kurwa.
Dobra, czas, czas.
Do, Marcin, do.
Pokaż mu się, cały czas w ruchu jesteś, cały czas w ruchu jesteś.
Wiesz, on dobrze zrobił, bo poszedł do piłki, nie? Tylko że inny nie przejął.
Tutaj ma sprawę. Bardzo dobrze. Chłopaki, pokazujcie się do gry.
Patrz, druga strona, patrz. Uderz!
Świetny strzał.
Super!
Dobra, najbliższy niech idzie po piłę. Oczywiście, że tak. Dobra, Paweł, chodź za Papsona. Papson na prawej stronie. Jak tam, Pawle, jak tam po dobrym meczu właśnie 2-2 jest, jak...
Jakim meczu w połowie.
No, dobrze, dobrze.
Dobrze.
Dużo przejęć dzisiaj widzę.
No.
No to bardzo dobrze, no to...
Udaje się dzisiaj.
Proszę?
Udaje się dzisiaj.
Udaje się dzisiaj? No to świetnie. Jak jeszcze tego? Będą jakieś dwa krosy, asysty dzisiaj?
No coś technicznie nie wychodzi granie.
Nie wychodzi, tak?
Ale czyszczę przy.
Ale pełen optymizmu.
Tak.
Bardzo dobrze. Jak tam gra dzisiaj?
Już się wypowiadałem.
Ale nie, jak tam po tych dwóch bramkach widzimy? Co być... Jednak więcej, nie? Dzisiaj więcej, więcej.
Ale ze stałych fragmentów, więc wiesz, to nie jest z akcji, to coś pokazuje też.
Tak, tak.
Ale no dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze, nie?
Dobrze, to bardzo, bardzo ładnie wchodzi.
Ostatni obrońca niech cały czas tu patrzy, co się dzieje.
Masz miejsce, trzepaj. Musisz to wybrać to, kurwa.
Weź mnie dawaj za Matiego albo nie wiem, coś innego.
Marcin, dawaj. Tutaj daj, no.
Nie no, za Marcina jeszcze nie, on dopiero wchodzi.
Dobra, Mati.
Dobra, po akcji, po akcji, po akcji.
Dobra. No to przytrzymaj, dawaj.
Nie, 3-2 Daniel.
Ostrożniej.
Dobrze, dobrze, dwa gole.
A nie ma ruchu w ogóle.
Nie ma ruchu?
Oni stoją, powinni się cały czas ruszać.
Tyłem, z tyłem, z tyłem!
Oni grają we trzech na
Co?
Szeroko, szeroko!
resztę drużyny, oni we trzech grają.
Mówisz? We trzech na resztę drużyny. No tak, tak.
Ci stoją.
Czyli mówisz, co byśmy zrobić?
Powinni stać przy najbliższymi napastnikami.
No.
Każdy powinien kryć jednego obrońca.
Obrońca, nie? Swojego kryć.
No to jest dwóch mamy stratnych zawodników w tym momencie.
Mariusz, złap tego napastnika.
Jakiś pressing? Popełniają błędy, tak?
Chłopak, Wisła, pressing. Papson, pamiętaj, jesteś duży, możesz przepchać, nie?
Panowie, krzyknijcie mu, że ma plecak ma!
Powrót!
Szybko!
Dobrze, bramkarz, bardzo dobrze.
Chłopaki.
Wszyscy do obrony!
Z prawej strony Mariusza masz.
Uważaj. Dobra.
Tutaj masz.
Wy uciekajcie na skrzydła z przodu! Kurwa, dwóch w środku stoicie, no przecież was jeden może pokryć wtedy.
Wejdź do piłki któryś, kurwa, bo Papson nie ma komu podać. Ausen po prostu. Podaj. Ja pierdolę, Ausen bardzo dobrze, Ausen świetnie. Ale chłopaki.
Bramka, dobra. Dobra, spokój masz.
Jeszcze pół godziny.
No to gramy dalej.
Chcecie zmianę połów?
Dobra, z 2 minuty przerwy, okej.
Dobra.